Witajcie, moi drodzy. Chciałam Was serdecznie zaprosić do uczestnictwa w tegorocznym świątecznym hopie, gdzie znajdziecie całą masę niesamowitych inspiracji. Co do zasad hopa, są niezmienne. Zasubskrybuj kanały YouTube wszystkich uczestników hopa, polub i skomentuj każdy film, stwórz minimum jedną pracę inspirowaną filmem z naszej zabawy, a zdjęcia prac zgłaszajcie w specjalnym albumie na grupie FB Nasza HOPlandia. Zabawa trwa do 10 stycznia. Jak zwykle ilość sponsorów przerosła najśmielsze oczekiwania, ale to tylko z korzyścią dla Was, moi drodzy uczestnicy. Na tegorocznego świątecznego hopa przygotowałam dla Was naprawdę ekspresową kartkę bożonarodzeniową. I choć wiem, że może to nie najlepszy moment, żeby wysyłać na ostatnią chwilę, ale zawsze można taką karteczkę dołączyć do prezentu. Teoretycznie najwięcej czasu zajmuje przygotowanie elementów, które chcemy wykorzystać. Choć u mnie praktycznie wszystkie papiery czy wycinanki były w jednym pudełku. Pudełku, gdzie gromadzę rzeczy typu to się może jeszcze przydać. I nie będę tutaj oszukiwać, wziąłem końcówki z innych projektów. Na gotową bazę nakleiłam docięty kawałek wytłuczonego papieru i to na nim intuicyjnie budowałam całą kompozycję. Właśnie z tych moich skrawków. Wykorzystałam dwa tusze wodne do konturów i oczywiście nie mogłam się oprzeć kilku kroplom kawy. Całość to tak naprawdę tylko kilka warstw podklejonych tekturą. Na koniec dodałam zdjęcie randomowego chłopczyka, kilka metalowych gwiazdek i napis kojarzący się ze świętami. Podsumowując, w tym napiętym do granic możliwości przedświątecznym czasie mam dla Was szybką i intuicyjną kartkę. I choć wiem, że nie dla każdego będzie to idealna inspiracja, mam nadzieję, że choć jakiś mały element wpadnie w oko każdemu z Was. W razie jakichś pytań oczywiście chętnie odpowiem w komentarzach. A tymczasem życzę Wam udanej hopowej zabawy i co najważniejsze, cudownego, świątecznego czasu spędzonego tak, jak sobie tego wymarzycie. Pozdrawiam ciepło. Buziaki!